Elo mordy i wariaty, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Battletoads and Double Dragon on Ragnarok. Teraz jesteśmy w etapie czwartym, którym się nazywa Arktyczne Jaskinie. I teraz naszym zadaniem jest wydostanie się z nich. Wstrętny lód. Okej. Już pierwszy checkpoint? Tak szybko? Okej. O, tu już jest bałwan. Aha, dostałem śnieżką, ale śnieżki mało zabierają. Okej. Orzeszek. Uleczenie. O ty, śnieżką. No. Weźmiemy ten lód. Au. Okej. Dobra. Tu już jest luzik. Nieśmiertelność przyda się. Okej. Okej. I życie. Dobra. Pomału. O! Dobra, czekamy. Muszę wyczuć odpowiedni moment. Okej, jest w porządku. Niech lód jedzie pierwszy. Ała! Oj, w mordę. Dobra, od tego momentu zaczynamy. Eee, ja myślałem, że jak stanę na tym lodzie, to... No lipa. Dobra, czekamy. Jeszcze jeden hit i chyba potem. Ta. Okej. Okay. O, blisko. Bałwan. Okej. Eee, dobra. Bez komentarza. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Okej. Okej.
Cztery ciosy. O, teraz trochę trudniejszy. O, w mordę. Okej. No i przepadło mi życie. Fajnie. Dobra. Tu już trochę ciężej. Jak ja mam go? O, w mordę. Okej, udało się. Teraz wyczuj odpowiedni moment. Jeszcze nie. Dobry. Okej. Kurczę. O. O. Aha. No, dostałem znów od bałwana. Fajnie. A masz. Uuu! Dobra. Pomału. Okej. Czekamy na platformę. Mhm. Wyczuć odpowiedni moment. I hop. Okej. To już jest ostatni checkpoint. Dobra. Okej. Boss! Wielki bałwan! Kurna, liczyłem, że trafię. A, no, no tak nieładnie, no ja chciałem cię walnąć. No od tyłu? Zabiję. Co? On też tak może zrobić? Ty Żydzie. No bez kitu, już straciłem życie.
Dwa ciosy. Tu nie wyprowadzam. Okej. O ty! Ale mnie zaskoczył. Okej. O ty, szybki jest. Dobra, nie, nie ma po co biec. O, niewiele się wystawił. Skurczysyn. No i dostałem. Ała. Długo jeszcze tak, chłopie. No, e, no przecież byłem nad Śnieżką i to ile centymetrów. No teraz to już przegięłeś. Cholera, mam jeszcze cztery życia. Kurczaki! E, no... Wstawaj. No! Ledwo trafiłem. Nareszcie. Okej. Tutaj robimy sejwika. Surf City! Miasto surfingu. No dobra. I już zaczynamy. Ałaj. Dobra. O, w mordę, było blisko. Tu nie ma życia. Okej. Tu są prądy. Dobra. Sejwik. O, tutaj trochę luzu, mogę uzbierać na życie. Oj, dupa, nie będę miał.
O, w mordę. Dobra, teraz trochę szybciej. Aha, dupa. Dobra, save. Już mam życie, teraz nie mogę zapaścić. I ekstra życie. Dobrze. Okej. Speed. Okej. Cały czas w ruchu. Drugi speed. A niech to! A tak fajnie wyglądało, że mi się uda. Znowu życie mogę uzbierać, zapiszę. Dobra. Dobra, mam już życie. Dobra. Prędkość lekko zwiększona. Hop. Okej, tu już muszę cały czas się ruszać. Okej. Tu już save point. Okej, wszystkie paski odzyskane. Save'ik. O, wielki walker. Rzadkość, tylko w tym poziomie można go zobaczyć. Okej. Tu jest uleczenie się pewnie. O Jezu, jakie słabi. Przeciwnicy. Dobra, się ule... Eee! Cholera, no! Dobra. Dobra, ta świnia już leży. No! No nie! Szarżą? O, no fajnie. Eee, no! A ten znienacka teraz jeszcze szarżą na mnie.
Shadow Boss! No, w końcu wyrównamy rachunki. Aha. Fajnie, żeś mnie zaskoczył. Dobra, gdzie będziesz? Dobra, czekamy. Znowu. Kurna! Raz udało mi się uniknąć tego ciosu. No, już mam cztery życia. Oko. O kurwa. O nie, nie będziesz mnie lał, chłopie. Gdzie? O ty! Taką sobie miejscówę wybrałeś? No przecież jej rozbiegu wziąłem! Dobra, gdzie znikniesz? Dobra, czekamy. Drugi raz to samo. A, no weź! No i znowu leżę na macie. E, no prze... przecież cię wziąłem, zaatakowałem. Koniec. I po Shadow Bossie. Karnath's Lair. Teraz do ten, kryjówka węży. Nie lubiłem nigdy tego poziomu. Będę musiał tu co chwilę save'y robić, bo to jest jeden z trudniejszych. Okej. Dobra, savior. Okej. Dobra, save'ik. Okej, save. Aha, nie mogę tak. A myślałem, że się da. O, udało się. Okej. Teraz drugi segment, trochę trudniejszy. Okej, tu jest kolejny wąż. Okej, tu już trzeba spokojnie.
Dobra, save. Kurde. Ostatni wąż. Ten jest naprawdę krótki. Tu jest trudniejszy etap. Aha, to muszę tu wskoczyć. Hop. Okej. Okej, mamko. Mhm. Ciężko było. To był jeden z tych trudniejszych. Okej. Długi ten wąż. O, ten był... Ten będzie ostatni. Tutaj co chwilę wolę sejwować. I boss! Grog! On nas nie atakuje, jeśli się spinamy po wężach. E no! Wstawaj! Kurka. Ciężko będzie. E no ugryzł mnie, no! Co za Żydek. No i znowu. Wstawaj, chłopie. Okej, zadałem mu piąchą. Ty nie wiedziałem, że mogę nawet atakować z węża, jak się wspinam. A nie, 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 nie! O fu. Oj, teraz spinaczka na wężach.
Boss już pokonany, więc... Jest za daleko. I koniec tego trudnego poziomu. Teraz będzie jeszcze trudniejszy. Volkmire's Inferno, poziom siódmy. Plan C. Dobra, tutaj może się trochę zluzuję. Mhm. I życie. Mm, górą spróbujemy. Okej. Okay. Eee, no, co to jest? Atak z główki? Dobra. Dobra, trzech już załatwiłem. Aha, tu jest przepaść. Tu lepiej zrobię save'ika. Dobra, spokojnie. Jest luz. Eee! Co to było, okej? Okej, rakiety odbite. O nie! Super, duper szczury. Albo kangury, ja już nie wiem. Wyglądają jak szczury, to będę mówił po prostu szczur. I jeszcze oni. Dobra, jeden pasek jak mi zabierzesz, nic się nie stanie. Z trzema też se poradzę. Sejwik. Mam nadzieję, że to już koniec brzydkich niespodzianek. Jezu, ile tu tych szczurów! Mordę. O, no i fajnie, potraktował mnie z bani. To skopa go w takim razie. Big Black! No jak mnie załatwił? E, no tak nie można. Leżącego się nie bije.
Dawaj, skacz. Dawaj. Nie, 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 nie. O, w mordę. Było blisko. Dobra. Kurna, już myślałem, że ci dam kopa cios. Jeszcze. Ty twardy jesteś, przeciwnik. Ała, no i dostałem. Wstawaj, chłopie. Nara, szczurze lądowy. O, i teraz niebieskie samoloty, jeszcze trudniejsze. Checkpoint. Okej. Okej. To jest ciężkie. Przyznam wam. Drugi checkpoint. Oj, tu mogę postrzelać do szczurów. Mogę szybko nabić tu życia. Cholera. Ale tych szczurów latających? To na razie dla relaksu. Bo to na razie jeszcze trudniejsze przede mną. No i zaraz będę miał kolejne życie. Mam pięć. Checkpoint! Teraz rakiety.
O! Mordę. O, w mordę, w mordę, nie jest dobrze, coraz trudniej. Ostatni checkpoint. Teraz gorsze. Matko, to jest naprawdę... Matko boska, jak oni to się wyrabiają w takim tempie? Nie dziwię się, że Mexican Runner se z tym poradził. God damn it! Okej. Okej. Ostatni checkpoint, teraz to na stówę. Ta. Dobra. Kurna, za, za wcześnie. Ja pierdzielę. Było blisko. E, no zahaczyłem, no. No. Boss. No i szczur w rakiecie. O nie, teraz ma jedno działo. A, dostaliśmy. Okej, dobra, jest dobrze. O, i zdobyłem darmowe życie, fajnie.
Aha. Kiedy będzie koniec? Kurna mać! Dobra. I szczur pokonany! Dobra, ja tu się z wami żegnam, robimy tu save point i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!